Jo, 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 siemaneczko, ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na najnowszym europejskim serwerze o numerze siedem. Oczywiście kodzik e, na ten serwer jest Ajgowski myślnik E U siedem, tak więc zachęcam do wpisywania. My gramy sobie bardzikiem, to była taka owiana tajemnica moja, e, czym będziemy grać, właśnie jaką klasą będziemy grać na E U siedem. Stwierdziłem, że zagram sobie jeszcze raz bardzikiem, tym razem, tym razem gdzieś tam ten start chcę troszeczkę mocniej uderzyć w te trzy pierwsze dni, zobaczymy jak to wyjdzie, tak więc pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco i śledzić poczynania naszego barda, gdzie troszeczkę grzybków, no chcemy sobie wydać w te oczywiście pierwsze trzy dni. Mam nadzieję, że ponad setkę się uda wbić naszym bardzikiem. Trzymam oczywiście mocno za to kciuki. Pamiętajcie, kod wspierającego jedyny prawilny to Ajgowski, e, żeby brać udział w losowaniu na trzy tysiące sześćset grzybków tylko i wyłącznie dla wspierających. Tak więc pamiętajcie podesłać mi e, na screeny na Discordzika. E, co my w tym momencie mamy? Oczywiście dziesiąty poziom, jest pierwszy dzień, dzisiaj wystartował serwer, mamy dziesiąty poziom, gildia już ma piękne ulepy. E, Tak więc oczywiście kupiliśmy sobie już małe poteczki. No i co? Klaserek złapany, czyli niestety przechodzimy teraz do wbijania klaserka. No i mordeczki, tak, mamy teraz dwadzieścia dwa procent klasera, e, więc nadszedł czas, żeby sobie dobić troszeczkę to szybciej, e, dlatego teraz sprawdzamy, do którego lochu sobie dojdziemy. Zobaczcie, tak, e, ruiny Gnark, zbezczeszczone katakumby. O, już obrzydliwie go nie zrobię. Ale szkieleta, szkieleta, dobra, dwa pierwsze już możemy sobie walnąć, dwa pierwsze możemy sobie walnąć, tak więc teraz znowu lecimy do lożków. Ok, pierwszy mamy i drugi też mamy, trzeciego już niestety nie jesteśmy w stanie zrobić. Yy, tak to wygląda, sto dziewięćdziesiąt inteligencji, sto osiem wytrzymałości, mamy dziesiąty, prawie jedenasty level. Teraz co robimy dalej? E, w tym momencie, kurde, myślę, powinienem jeszcze tak cztery procent sobie dobić, ale sobie stwierdziłem, że tak czy tak dam radę już dobić ten dwudziesty piąty, czyli ten, który musimy wręcz dzisiaj wbić. E, dlatego w tym momencie wbijamy, żeby to troszeczkę przyspieszyć, żeby się nie bawić, bo i tak już sporo mi grzyba na ten klaserek poszło. Mm, żeby się nie bawić, w tym momencie robimy sobie piętnasty level w karczmie i kupujemy dalej poteczki. Tak więc zacznijmy sobie znowu na misję. E, przejdźmy sobie do misji. W karczmie oczywiście zawsze wybieramy te, które dają najwięcej expa, są najbardziej opłacalne.
I jedenasty level. Mając piętnasty level, oczywiście w tym momencie zmieniamy sobie nasze potki. Pierwsze co robimy na średnie, czyli szukamy znowu teraz inteligencję. Ja w międzyczasie będę próbował się troszeczkę przebrać. Dlaczego próbuję się przebrać? Ze względu na to, że mm, no będę sobie dobijał ten klaserek, tak żeby te trzydzieści procent sobie zrobić, zanim ruszymy dalej. To tak, wiecie, idealnie, tak jak powinno się, tak książkowo, że tak to określę. Dlatego najpierw spróbujmy sobie po prostu jeszcze e, w międzyczasie szukania potek, a myślę, że troszeczkę mi zejdzie pewnie z tym. Mm, Przebierzemy się, czyli teraz tak, teraz szukamy na wytrzymałość. No dobra, troszeczkę na tą wytrzymałość możemy sobie walnąć. I teraz przydałby mi się nasior po prostu, nasior na inteligencję, to by było idealne, co moglibyśmy w tym momencie znaleźć. Nie. Nope. Jest. Ach. Na siłę już myślałem, że na inteligencję. Inteligencja sześć, wytrzymałość to jest spoko w miarę, ale szukajmy dalej, bo tak czy tak nie mamy ani jednej potki średniej. A to jest mus, nie? W tym momencie to jest mus. E, zaraz sprawdzimy sobie, jak wbijemy już ten dwudziesty piąty level, takie podsumo-, podsumowując, wbijemy sobie też na ranking Salę Chwały, zobaczycie sobie, jak to wygląda, e, no można powiedzieć po pierwszym dniu, bo jest godzina, nie wiem, po dwudziestej już, tak więc jeszcze myślę, że jakoś tam bardzo mocno ta, ta czołówka się w tym momencie nie zmieni, dopiero jutro. Jutro zaczę-, zaczną się szachy, nie? Szachy i e, roszady, o jest, mamy na in-, o, ale słabe jakieś, na inteligencji mamy tylko osiem. To słabizna, to słabizna. Ale jak, jak zawsze, nie? Jak zawsze. To, to polecam sobie kupować te klepsydry na początku, bo są bardzo tanie. Później z levelem jednak już mm, będziecie w takim momencie, że nie będzie niestety się ich opłacało kupować, bo po prostu będzie szkoda golda, nie? Na początku jest bardzo, bardzo fajnie. No, znajdę czy nie znajdę? Może, może nigdy nie, wys-, nie występują takie chyba. Nie występuje ani inteligencja, ani, yy, ani wytrzymałość średnia z tego co widzę, tak więc super, bardzo fajnie się zapowiada. Chciałem tutaj naprawdę rachu ciachu i postrachu i sobie polecę, mówię, pozamykamy kolejne lożki, ale to tak, no niestety nie będzie tak wyglądało. Mamy wypragnione potki, ale zobaczcie, jak pięknie się to ułożyło i na wytrzymałość od razu, i na inteligencję w jednej, w jednej, że tak powiem, zakładce. Tak więc fajnie, fajnie, do tego się nie spodziewałem. Jeszcze jedyne, co chcę sobie zmienić, to na pewno fajniejszą broń, bo pięć leveli to jednak sporo. No właśnie, trzydzieści cztery, tak więc też sporo, a mamy tylko dziesięć. To poszukajmy sobie jeszcze na inteligencję fajnej broni. Z jakimiś fajnymi średnimi. Na wytrzymałość, wytrzymałość mam sto pięćdziesiąt cztery, sto osiemdziesiąt, nie, to tutaj już na inteligencję sobie musimy coś znaleźć. Na inteligencję jeszcze, czy musimy coś znaleźć. Siła dwadzieścia osiem. Buty jakie zgardzone, no nie, plus dziewięć. Inteligencja, inteligencja.
czterdzieści dwa, inteligencja dwadzieścia cztery, fajnie. To będzie spoczko na początek. Oczywiście też pamiętajcie nie wyrzucać tej broni startowej. Sprawdźmy sobie, czy cokolwiek nam się zmieniło. Na początku warto wchodzić, tak szczerze, co chwila, co, co parę, że tak powiem, punkcików. Eee, warto sobie wchodzić, sprawdzać te procenty. Zobaczcie, pięknie, dziewięćdziesiąt procent zbezczeszczone katakumby, tak więc to sobie, e, to sobie już zamykamy. Czwarty też sobie zamkniemy i może piąty, nie, piąty już będzie zamocarny. Zamocarny jest piąty, tak więc lecimy sobie znowu do lożków i do czwartego jeszcze sobie... O Jezu, co ja zrobiłem? Ale misklik teraz. Och, dobrze, nie zamknęliśmy. Klaser, mordeczki, klaser. W tym momencie znowu lecimy i dobijamy, no tak myślę, że przynajmniej te dwadzieścia sześć do dwudziestu ośmiu procent i spokojnie będziemy mogli sobie, e, pocisnąć dalej. Wybiliśmy sobie już klaserek na te dwadzieścia sześć do dwudziestu siedmiu procent, tak więc teraz dobijamy sobie dwudziesty poziom w, na misyjkach, g-, gdyż w lochach nie mam kompletnie szans. Teraz tacy wytrwali gracze mogą cały czas, zamiast robić te misje, mogą cały czas napierdzielać sobie e, klaserek, dzięki temu no na pewno dużo fajniejszy level i łatwiej, tak, e, będzie go wam zdobyć. Dlaczego dwudziesty poziom? Z tego względu, że w tym momencie właśnie potrzebne nam są te, ten kluczyk do kopalni oczywiście, e, Glorii i szukamy teraz kluczyka, klucika szukamy, musimy znaleźć kluczyk do kopalni Glorii, gdzie mm, na pewno parę lożków od razu sobie zamkniemy. Jest kluczyk, o niestety za siedem i pół, no dobra. Innego wyjścia nie mamy, nie mamy, moi drodzy, innego wyjścia. Tu też zaraz będę mógł się, e, zaraz będę mógł się przebrać, ale ten pierwszy loch w kopalni Glorii jest, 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 udało się. Drugi raczej już będzie zbyt mocarny, tak, ale znowu. I teraz tak, i znowu mamy ten dwudziesty poziom, czyli pięć leveli sobie wbiliśmy i czas na przebieranko. I naszego bardzika oczywiście teraz już przebraliśmy i znowu, i znowu ta monotonia, czyli wracamy do kalkulatorka, żeby po prostu na darmo nie marnować grzybków. Klikamy sobie S siedem, ale powiem szczerze, ja, e, po reworku Barda nie tykałem go, tak więc nie grałem na żadnym starcie. To jest mój pierwszy start teoretycznie po reworku i na razie jestem podekscytowany i myślę, że nasz trzydniowy plan będzie, e, udany, że nam się uda go zrealizować. Zbezczeszczone katakumby dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czyli znowu lecimy do zbezczeszczonych katakumb. Teraz kurde, i teraz wiecie, powinienem jak tak książkowo, znowu, znowu idziemy książkowo, nie? I teraz jeżeli mamy grać książkowo, to teraz sobie znowu powinniśmy gdzieś tam ten klaserek ruszyć, ze względu na to, że no powinny nam fajnie te walki iść, ale mm, tak czy tak, powiem szczerze, na dziesiątym levelu, jak mieliśmy, spokojnie dwudziestki padały, aż byłem, powiem, powiem sam, byłem w szoku. E, nie spodziewałem się takiej fajnej tutaj walki P V P, jeżeli chodzi o tego Barda. Na pewno tutaj jest pierwsze, pierwsze co zauważyłem, bo jak dobrze pamiętam, to ja się właśnie, e, na W sześćdziesiąt ostatni raz, czyli ostatni międzynarodowy serwer, graliśmy sobie oczywiście Bardzikiem, ci co już mnie obserwują, no to, no to na pewno pamiętają, bo tam był nasz szalony Bard oczywiście, e, od niego, że tak powiem, wszystko się zaczęło.
Ale z tego co pamiętam, to ja się właśnie tam irytowałem, aż sobie powrócę do tych odcinków, e, ale tam się bardzo irytowałem właśnie tymi początkowymi wbija-, wbijaniem początkowym e, klasera, ze względu na to, że prawie z każdym przegrywałem właśnie e, pojedynek, tak więc nie wiem, czy tutaj też nie było coś tknięte. Na pewno też inne klasy w międzyczasie gdzieś tam dostawały tego nerfa, tak jak nawet Berserk, tak więc teraz dużo fajniej to e, wygląda, bo tak jak mówię, no jak burza, szedłem po rankingu jak burza na dziesiątym e, poziomie, teraz też zresztą bardzo fajnie to wygląda, bo tych walk przegranych jest naprawdę bardzo, bardzo mało, z czego jestem mega, e, mega dumny i bardzo miło e, zaskoczony, bo jednak nastawiałem się tutaj, że znowu będą te nerwy jak na W sześćdziesiąt, a tu jednak miłe zaskoczonko. No i co, dobijmy sobie jednak ten klaserek troszeczkę, żeby mieć no spokojną głowę i przynajmniej lepszy wynik, żeby to jakoś tam y, na końcu wyglądało, tak, bo później wstyd, nie? Ajgowski dwudziesty szósty poziom klasera, to jaki wstyd, dlatego teraz trosze, troszeczkę sobie nadrobię, żebyście mi nie mówili, że zawstydziłem wszystkich. sześćdziesiąt cztery, dwadzieścia dziewięć, zobaczcie, jak to pięknie wygląda i dwadzieścia dziewięć to już jest takie, mm, to, to wiecie, wiecie, jak mnie już znacie, to dwadzieścia dziewięć nie może zostać. Dlaczego nie może zostać? Bo to nie jest ta liczba, która może zostać. Może zostać oczywiście trzydzieści, to już będzie oczywiście lepsze niż dwadzieścia dziewięć, jest trzydzieści. To taka matematyka z Ajgowskim na przykład, nie? To takie możecie sobie zapamiętać, jak jeszcze chodzicie do szkoły, że dwadzieścia dziewięć jest gorsze od trzydziestu na przykład. Nie, nie chodzi czy większy, tylko gorsza. Tak. I już chyba mamy. Jest trzydzieści procent, tak więc znowu możemy sobie w tym momencie przejść już do lożków, strefa światła i na lajciku możemy być spokojni, że tak to określę, że wbijemy sobie ten dwudziesty piąty poziom dzisiaj, czyli ten wymarzony, wymarzony, wypragniony przez wszystkich, żeby mm, kupić sobie pakiecik. Zobaczcie, jak, jak burza, normalna burza. Siódmy jeszcze pójdzie, czy nie? Próbujemy. Do połowy gdzieś tam zjeżdża, tak więc szansa jakaś, może niewielka, ale szansa na to jest. Dobra, tutaj sobie zostawmy. Yetiego jeszcze walniemy. Yeti na pewno pójdzie, to będzie trzeci. Szkielet będzie już zbyt mocarny, okej. Szkielet jest zbyt mocarny, ale po co jest kalkulator? Oczywiście po to, żeby sobie sprawdzić, czy możemy jakiś loszek w tym momencie zamknąć. No i, no i <laughs> jest, no tutaj. Ten start serwera to jest najlepsze, co może być. Niestety to szybko, no, no jak, jak, to, jak to zwykle w Shakes and Fidget bywa, uuu, nic nie ruszymy, proszę bardzo, proszę bardzo, nic w tym momencie nie ruszymy. E, jak to zwykle w Shakes bywa, chciałem wam dokończyć właśnie, niestety tylko te starty są takie emocjonujące, zajebiste, później coraz bardziej to wygasa. E, tak więc co, teraz wbijmy sobie powolutku e, level dwudziesty piąty i wtedy myślę, że coś jeszcze w lożkach ruszymy, bo się przebierzemy oczywiście.
No i oczywiście mamy już dwudziesty czwarty e, poziom na naszym bardziku. No i myślę, że teraz tak sobie myślałem, czy na awce sobie dobić e, ten dwudziesty piąty, czy na lożkach, i stwierdziłem, że to fajniej, ładniej będzie wyglądało oczywiście, jak dobijemy to na lożkach, tym bardziej, że teraz na pewno nam to pięknie wszystko powsiada. Szaman Voodoo, czy to będzie już dwudziesty piąty? Chyba jednak jeszcze nie. Zaraz sobie zobaczymy. Jest oczywiście i szaman voodoo i mamy dwudziesty piąty level, czyli ten, który oczywiście każdy marzy, ale nie każdemu się to udaje. A zobaczcie, takim myślę, że dzisiejszym odcineczkiem troszeczkę wam to rozjaśniłem właśnie fajnie z przerywnikami, żeby nie zamulać, żeby tutaj nie było e, bezsensownej gadki, dlatego jest sporo przerwań w tym filmiku, ze względu na to, że właśnie chciałem wam szybko pokazać, jak naprawdę łatwo i wcale nie używając znacznej ilości grzybów można sobie ten dwudziesty piąty poziom wbić. Jeszcze szkieleta powinienem pokonać. Oczywiście sprawdzałem przedtem na kalkulatorku, tam było trzy procent czy dwa osiemdziesiąt, tak więc tego szkieleta jeszcze sobie ruszymy oczywiście, bo to nie nazywałbym się Ajgowski, jakbym go przynajmniej nie spróbował walnąć. Okej, zbrojownia. W tym momencie mamy tak, zręczność trzydzieści trzy to jest do wywalenia. Siła trzydzieści pięć niestety też do wywalenia. Mamy trzysta dwudziestą szóstą w tym momencie lokatę, sala chwały. Zobaczmy sobie jeszcze na sam koniec. Dziesiątka, dziesiątka, proszę. No właśnie się zbugowała sala chwały. To pięćdziesiąt na przykład. O, jest, dobra. Pierwsze mie-, uuu, ma już trzydziesty piąty. Apple Pay, jakaś tutaj gildia się nam potworzyła. Apple Pay. Eee, I w tym momencie fajnie sobie cisną. Ma trzydziesty piąty już poziom zwiadowca. Co to jest? To jest polska gildia? Join our Discord. Autismo. Autismo, autismo, autismo. dwudziesty ósmy też jest w tym momencie jest magusiem. Eee, a my co? dwudziesty piąty poziom na naszym bardziku, tak jak powiedziałem, bardziej tutaj liczę na jutrzejszy i pojutrzejszy dzień, czyli jak już ruszymy sobie e, z kopyta i zacznie się epickie szaleństwo, tak więc bądźcie ze mną, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i oczywiście napiszcie w komentarzu, który level wam się udało wbić największy w pierwszym dniu serwerka, bo jestem bardzo, bardzo ciekawy. Dzięki wielkie za dziś, widzimy się w następnym odcinku. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.